Ja pływam przede wszystkim dla zdrowia, dla utrzymania formy i basen daje tą niesamowitą jakość wynikającą z faktu, że jest się sam na sam z własnymi myślami przez długi czas. Ja najczęściej rozmyślam sobie i przeliczam w głowie różnego rodzaju swoje pomysły. Mówiąc szczerze, jest to ucieczka przed śmiertelną nudą wynikającą z pływania, bo ileż można machać rękami i nogami, prawda? Ta walka z nudą była przyczyną, dla której zacząłem sobie rozmyślać, a potem stało się to wręcz przymusem. To znaczy, jeśli nie mam takiej okazji, że się izoluję w tym basenie od świata, to mam dużo mniej pomysłów niż mógłbym mieć. Po prostu nie da się zatopić w świecie, w którym nie ma innych bodźców niż właśnie będąc w wodzie. Basen jest dla mnie taką oazą spokoju, gdzie mogę się oddać różnym rozmyślaniom i na pewno było to wielokrotnie przyczyną różnych moich skutecznych pomysłów. Profesor Mirosław Wendeker, kierownik Katedry Termodynamiki, Mechaniki Płynów i Napędów Lotniczych. Zajmuje się wdrażaniem technologii lotniczych i motoryzacyjnych we współczesnym świecie. Mój zespół realizuje współpracę z przemysłem oraz tworzy nowe rozwiązania, które są sprzedawane na rynku. I często problem zespołów naukowych polega na tym, że kiedy opracują swoje rozwiązanie naukowe, to brakuje im kogoś, kto by to wdrożył do życia codziennego. Właśnie takiego jakiegoś zespołu inżynierskiego, różnego rodzaju inwestycji finansowych nawet, skrojenia tego pomysłu do rzeczywistości. I my zastępujemy oba elementy tej układanki, czyli nie tylko wymyślamy rozwiązania naukowe, ale na bazie tych pomysłów od razu budujemy gotowe maszyny. Jeżeli jest człowiek aktywny, to różne pomysły same do niego przychodzą.
W tym przypadku systemy elektronicznego sterowania do różnego rodzaju pojazdów, które zrobiliśmy, okazały się tak znane, że zaczęto nas w takim razie pytać z przemysłu lotniczego, a może byście u nas zastosowali te rozwiązania elektronicznego wtrysku paliwa. Razem z tymi silnikami lotniczymi przyszło bardzo dużo ciekawych informacji, które nas coraz bardziej wciągały w ten przemysł lotniczy, a okazało się, że tak jak już wspomniałem, bardzo cenię u moich współpracowników pasje, które mają, i okazało się, że mnóstwo z nich ma pasję związaną z lotnictwem, więc idealnie wpasowało się to lotnictwo w ich marzenia, ich własne plany. No i przekształciliśmy naszą katedrę termodynamiki i mechaniki płynów, dodając do niej człon i napędów lotniczych. <laughs> I od tej pory jesteśmy rocket scientist, tak? Jesteśmy elitą inżynierów zajmujących się lotnictwem. Wydaje mi się, że ta ciekawość była we mnie zawsze. Zajmowałem się grą w szachy jako młody chłopak i bardzo dużo czytałem literatury science fiction. Czytając literaturę taką fantastyczno-naukową, można sobie bardzo fajnie rozwinąć wyobraźnię. Natomiast zdolność takiego logicznego myślenia i różnego rodzaju niestandardowych zagrań niosą ze sobą szachy. Więc ta kombinacja szachów i literatury science fiction wydaje mi się, że spowodowała, że zacząłem interesować się różnego rodzaju wynalazkami, jakimiś pomysłami, które rozwijają ludzkość. Nauka jest to stawianie pytań, bardzo trudnych pytań, na które wciąż jeszcze nie ma odpowiedzi, i próba udowodnienia swoich pomysłów na rozwiązanie tych właśnie problemów i stawianie takich ambitnych zadań przed sobą, to jest rola naukowca. Dla nas jako inżynierów, mówimy tutaj o Politechnice Lubelskiej i jednak naukach ścisłych, dla nas, dla inżynierów ważna jest kwestia wdrożenia w rzeczywistości naszych pomysłów.
Najbardziej w życiu inżyniera liczą się jednak umiejętności. Tutaj właściwie ktoś, kto posiada tylko czyste umiejętności, jest czystym inżynierem, świetnie sobie w życiu poradzi. Podobnie jak człowiek, który ma wielką wiedzę. Natomiast ktoś, kto ma i wiedzę, i umiejętności, no to wtedy rzeczywiście fruwa nad innymi. Posiadanie samej wiedzy jest niestety za mało. Trzeba również umieć. Trzeba umieć projektować mechanicznie, trzeba umieć, nie wiem, pisać programy komputerowe, trzeba umieć projektować rozwiązania hydrauliczne, pneumatyczne, wytwarzać technologie. Dlatego jak rozmawiamy o kształceniu naszych kadr, o kształceniu studentów, czy szukaniu współpracowników do zespołów naukowych, to musimy też patrzeć na umiejętności, na to, że umiejętności są tutaj kluczem do sukcesu. Jak mamy dwa w jednym, czyli i umiemy projektować i umiemy wymyślać, co ma być zaprojektowane, no to to jest to. Właśnie to, że miałem umiejętności programowania komputerów i pisania kodów sterujących do procesorów sterujących wtryskiem, zadecydowało o moim osobistym sukcesie. Sama wiedza naukowa nic by mi nie dała, gdybym samemu nie mógł to programować, testować i sprawdzać. Właśnie chciałem powiedzieć, że jak się spotyka z przedsiębiorcami, nauka i przemysł, to oni sami przynoszą wiele takich problemów, zagadnień, co ich nurtują. Czasami potrafi się zdarzyć taki problem, który jest trudny, no i wtedy jest satysfakcja, jak się to pomoże. Satysfakcja czysto naukowa, jak sięgnąć wstecz, dla mnie największa była 2 lata temu. Ogłoszono taką koncepcję, że każda z lubelskich uczelni wybierze 5 historycznie najważniejszych postaci naukowych, którzy osiągnęli sukces. No i miałem niesamowitą właśnie satysfakcję, że znalazłem się wśród 5 wybranych przez Politechnikę Lubelską. Być wśród 25 historycznie najważniejszych postaci, no to na pewno jest taka podstawa do dużej satysfakcji. Natomiast te satysfakcje takie naukowo-inżynierskie najczęściej dotyczą właśnie takich efektów działania jakichś cudownych maszyn, cudownych algorytmów, które ma się nadzieję, że będą stanowiły duży postęp w techniki i ludzkości. Jeżeli one rzeczywiście działają, no to jest ogromna satysfakcja.
Nie ma w tym satysfakcji czysto inżynierskiej, bo jednak ten aspekt naukowy, ten pierwiastek naukowy tam jest bardzo mocny, więc jest to naukowo-inżynierska satysfakcja i rzeczywiście jak ktoś mnie zapyta, to pierwsze tego typu wspomnienia mi się nasuwają. Powiązanie nauki i techniki jest według mnie kluczem do zrozumienia rozwoju cywilizacyjnego. To znaczy najpierw powstaje jakaś idea naukowa, jakiś pomysł naukowy, który musi się przyoblec w rozwiązanie techniczne, które to rozwiązanie techniczne z kolei prowokuje do dalszych następstw. Mam takie marzenie, mam nadzieję, że go zrealizuję. Jest to bardzo fantastycznie pomyślana koncepcja maszyny latającej, która ma w sobie wszystkie te cechy, nad którymi do tej pory pracowałem. I jest ekologicznie neutralna, czyli napędzana ze źródeł odnawialnych. I jest przede wszystkim cicha i porusza się z dobrą sprawnością, z małym zużyciem energii. Jest bardzo bezpieczna, jest kontrolowana przez sztuczną inteligencję, czyli jest autonomiczna. To jest kwestia, której będę bronił. Jeżeli sobie wyobrażamy świat przyszłości, to z całą pewnością maszyny latające będą podstawą przemieszczania się towarów i ludzi. Jest to znacznie bardziej efektywna metoda przemieszczania się, pod warunkiem, że będą tym zawiadywały świetnie skoordynowane automaty. Jak to parafrazując powiedział prezydent Kennedy, nie dlatego lecimy na Księżyc, że jest łatwo, tylko dlatego właśnie, że jest trudno.
Film został zrealizowany w ramach realizacji projektu Nauka da się polubić. Program Społeczna Odpowiedzialność Nauki, moduł Popularyzacja nauki i promocja sportu. Projekt jest dofinansowany z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki Ministra Edukacji i Nauki.